Od urodzenia mieszkam we Wrocławiu, tutaj skończyłem szkołę podstawową, szkołę średnią, wyższe studia. Chyba mam 5 lat, na jakiejś polanie tam niedaleko domu, gdzie mieszkałem wcześniej, na Krzykach. Tu jest zdjęcie z siostrą i z mamą. To niedaleko mojego domu, tu był mój dom, w którym mieszkałem. Tu moi rodzice, jeszcze bardzo młodzi. A tu jest na wycieczce rowerowej w Parku Południowym. Tam często bardzo jeździliśmy. Jak wprowadzono stan wojenny w 1981 roku, to był dla mnie wielki szok. Zresztą dla całej rodziny, jak dla większości Polaków. Zaraz po wprowadzeniu stanu wojennego w styczniu ja byłem bardzo młodym człowiekiem, bo w styczniu skończyłem ledwie 18 lat. Z Solidarnością Walczącą związałem się bardzo szybko, bo przez parafię świętego Augustyna we Wrocławiu tam skierowała mnie sąsiadka z naprzeciwka, która mieszkała naprzeciwko w bloku, w bramie. I kiedyś mnie tam wysłała do siostry zakonnej po ulotki po prostu. No i tak to się zaczęło. W zasadzie wczesną wiosną 1982 roku. I tam na parafii właśnie poznałem panią Zofię Szutrak. I ona mnie z Solidarnością Walczącą jakby połączyła. Ona była tam bardzo mocno związana z Solidarnością Walczącą. I to, co później robiłem, co cały czas robiłem przez te wszystkie lata, to była właśnie Solidarność Walcząca. Tak mocno to było na jesień 1982 roku, kiedy już tak w te struktury, można powiedzieć, zostałem włączony. W Solidarności Walczącej głównie, w zasadzie jedynie zajmowałem się kolportażem wydawnictw rozprowadzanych przez organizację Solidarność Walczącą. Spotkałem się tam z taką panią, to pseudonim Milena, jeśli dobrze pamiętam. I ja tam przyjeżdżałem z torbą, taką torbą na zakupy zwykłą, w której miałem na przykład dwie ryzy czystego papieru. Stawałem obok niej na przystanku, zamienialiśmy kilka słów, wymienialiśmy się torbami, ja zostawiałem te puste ryzy, odbierałem od niej te zadrukowane, wsiadałem w tramwaj, wracałem i później dalej dzieliłem to na większe, mniejsze paczki po różnych mieszkaniach, też na parafię zanosiłem. Później to się rozwinęło bardziej, już szerzej, można powiedzieć na takie hurtowe ilości, bo też dochodziły książki, które wydawała Solidarność Walcząca i po które też ja jeździłem do Warszawy. Jeździłem z kolegą normalnie pociągiem, z plecakami. Bardzo często to było raz w tygodniu, w soboty, zapakowane po brzegi plecaki, no i z powrotem. I to już czasami wchodziło w taką rutynę. Człowiek nawet się nie zastanawiał, czy może coś grozi, czy nie. Nie wiem, czy tam <laughs> ktoś śledził, czy nie śledził. No ja nie wpadłem nigdy.
Nigdy nie wpadłem, może właśnie jednak jakaś taka moja intuicja i takie moje cechy charakteru spowodowały, że ja się z tym nie obnosiłem, że tak powiem, prawda? To jednak było bardzo mocno zakonspirowane i nikomu takiemu postronnemu o tym nie mówiłem, nie chwaliłem się, tylko do bardzo zaufanych osób. I to zapewne uchroniło, moim zdaniem uchroniło mnie przed zatrzymaniem, przed aresztowaniem. Pismo Tygodnik Solidarności Walczącej, to jest numer z 82 roku z października, czyli taki bardzo, bardzo archiwalny, który no w zasadzie ma prawie 40 lat. Drukowany na matrycy białkowej, jeszcze taką metodą, później to był sitodruk. Pierwszy też taki już ze stanu wojennego biuletyn dolnośląski, też właśnie wydawany przez Kornela Morawieckiego. On był wcześniej wydawany jeszcze przed stanem wojennym. To nie jest pismo, które powstało w stanie wojennym, tylko dużo wcześniej. To jedno z pierwszych takich podziemnych pism jeszcze przed stanem wojennym. Tutaj jest Solidarność Walcząca już koniec lat 80. No i to bardzo, bardzo istotne zasady ideowe Solidarności Walczącej. I wspaniała książka o Solidarności Walczącej właśnie z tamtego okresu. Później były wydawane kolejne wersje jakby już w naszych czasach. Byłem pochłonięty tym. To muszę przyznać, że czasami się zdarzało, że i szkołę zawaliłem, i studia zawaliłem przez to, bo <laughs> nawet urlop dziekański brałem. Z tego powodu chyba, <laughs> bo brakowało czasu na naukę, bo to jednak to było życie i czułem, że to jest coś takiego głębokiego, że warto się poświęcić i tym żyć po prostu, żeby coś zrobić dla Polski, dla ojczyzny, prawda? Moje wychowanie z domu było takie, że tutaj było bardzo duży nacisk na takie patriotyczne i w domu się o tym mówiło i ze wcześniejszych czasów słuchało się chociażby to jako dziecko, jak pamiętam, jak ojciec słuchał Wolnej Europy, prawda, czy w wydarzeniach z 70 roku. No, pamiętam, wtedy miałem tam ledwie 6-7 lat, ale pamiętam, że coś się działo i że ojciec słuchał Wolnej Europy wtedy właśnie jak były wydarzenia w grudniu 70 roku. Były takie jakieś sytuacje, że mogłem wpaść. No, kiedyś jechałem z torbą ulotek, wracałem właśnie z parafii rowerem, no i zatrzymała mnie milicja, ale mnie nie przeszukali, tylko mi spuścili powietrze z kół, bo jechałem po chodniku. Wtedy takie były metody. W Warszawie też miałem taką przygodę, że też szedłem obładowany tym plecakiem na dworcu, no tam ten pełno milicji było, no ale się okazało, że akurat był dzień, w którym był jakiś mecz.
I akurat oni szukali innych, że tak powiem, chętnych, a nie mnie. Współpracowałem jeszcze z panią Zofią Maciejewską, ze Stanisławem Koladą. To osoby, które były skupione w parafii świętego Augustyna. To, co mnie uderzyło w Solidarności Walczącej, to to, co Solidarność podkreślała, komunizm musi odejść, musi zniknąć. I to, co pisali na swoich sztandarach jeszcze dużo wcześniej, wiara i niepodległość, prawda? Taki znane ich hasło. I ten nacisk, i ta konsekwencja, że no z komunistami nie ma się co dogadywać, ich trzeba odsunąć od władzy. Może dlatego, że byłem młody, ale ten radykalizm mi właśnie imponował, że nie można się dogadywać tak, jak niektórzy inni chcieli się dogadywać, zmieniali. I to w trakcie w trakcie postępu, jak to z czasem, to co na przykład zrobił pan Frasyniuk później, w trakcie jak ten rozdział był, prawda, to jeszcze bardziej mnie umocniło w tym właśnie, żeby po tej stronie się powiedzieć. I to właśnie to, co się mówi, no niepodległość, niepodległość. I to mnie po prostu pokazało, że tak ma być. Nie można być ani tu, a trochę tu, trochę tu. Tylko trzeba twardo stać. No trzeba być twardym i koniec. Tak to widziałem i tak to jak czytałem te wszystkie teksty, publikacje, to mnie to cały czas umacniało i do dzisiaj trwam przy tym, no bo dla mnie Polska musi być niepodległa. Niepodległość Polski jest najważniejsza i nie ma innej drogi.